W świecie WWE, gdzie jaskrawe światła świecą i legendy są celebrowane, wielu gigantów wkraczało niegdyś na ring z marzeniem o staniu się niepowstrzymanymi. Ich ciała były ogromne, ich obecność onieśmielająca, a już przy pierwszym kroku przez kurtynę uwaga publiczności automatycznie skupiała się na nich. Przez krótką chwilę wydawało się, że nic i nikt nie może zatrzymać ich wznoszenia się. Jednak historia pokazała inną rzeczywistość, bo nie każdy wielki człowiek stał się wielką legendą. Niektórzy znikali tak cicho, jak się pojawili. Mimo szans, mimo promowania, mimo wszelkich warunków fizycznych. Co poszło nie tak? Czy zawinił brak talentu, złe wyczucie czasu, czy decyzje za kulisami, które na zawsze zmieniły kariery? Dziś zaczynamy cofnąć się w czasie do tych właśnie zapomnianych gigantów. Mężczyzn, którzy niegdyś nieśli nadzieję, a potem zniknęli w cieniu. I zaczynamy od pierwszego nazwiska na naszej liście. Mason Ryan V. W przeciwieństwie do wielu innych gigantów, Mason Ryan nie musiał latami czekać w tle, zanim wkroczył w światła reflektorów. Został wcześnie rzucony do cotygodniowej telewizji WWE i właśnie w tym tkwił już problem. Gdy tylko kamery na stałe skierowano na niego, stało się jasne, że nie był jeszcze gotowy do tej roli. Ze swoją muskularną sylwetką i rzucającym się w oczy wyglądem, który silnie przypominał walijską wersję Batisty, natychmiast wywołał porównania, które rzadko działały na jego korzyść. Po podpisaniu kontraktu w 2009 roku Ryan został początkowo wysłany do Florida Championship Wrestling, gdzie szybko robił postępy. Zdobycie mistrzostwa FCW Florida Heavyweight Championship w 2010 roku wydawało się potwierdzać, że drzemie w nim coś więcej niż tylko imponujące ciało. Zwycięstwa nad takimi nazwiskami jak Bo Dallas czy Richie Steamboat dawały nadzieję, że WWE buduje tu przyszłą gwiazdę. Jednak na dużej scenie Raw sytuacja się odwróciła. Jako członek grupy Nexus Ryan nie potrafił przekonać fanów ani rozwinąć własnej tożsamości. Jego występy wydawały się coraz bardziej niepewne, a po rozpadzie grupy stracił ostatecznie na znaczeniu. Mimo krótkiej próby w NXT nie udało mu się zrestartować kariery. W 2014 roku WWE rozstało się z nim, a niegdyś obiecujący gigant zniknął niemal bezgłośnie. Czy więcej czasu mogło uratować jego karierę? Czy jego los był już przesądzony? 2. Mark Jindrak. Wśród gigantów, którzy byli niegdyś bliscy odegrania dużej roli w WWE, a potem popadli w zapomnienie, Mark Jindrak zajmuje szczególne miejsce.
Przed przejściem do WWE zdobył już uznanie w WCW i był uważany za młodego, atletycznego siłacza z solidnymi umiejętnościami ringowymi. Kiedy Vince McMahon przejął WCW w 2001 roku, Jindrak wydawał się być we właściwym miejscu i czasie, gotowy na następny duży krok na największej scenie wrestlingowej na świecie. Początkowo jednak przeważnie pozostawał w obszarze rozwojowym lub sporadycznie występował w programach takich jak Heat. Przełom nastąpił w 2003 roku, kiedy WWE poważnie planowało wprowadzić go jako czwartego członka legendarnej grupy Evolution. Już nakręcone segmenty promocyjne sugerowały, że Jindrak był bliski tworzenia historii u boku Triple H'a, Rica Flaira i Randy'ego Ortona. Jednak zanim plany te zostały zrealizowane, zarząd pociągnął za hamulec bezpieczeństwa. Powodem był brak chemii w grupie, a Jindrak został zastąpiony w ostatniej chwili. Zamiast niego tę jedyną szansę otrzymał Batista, podczas gdy kariera Jindraka w WWE powoli gasła. Próby jako zapaśnik tag teamowy lub w kategorii singli rozwiały się bezskutecznie, aż w 2005 roku opuścił firmę. Czy to był tylko pech, czy ten jeden moment zadecydował o jego całym losie? 3. Omos. Kiedy WWE w ostatnich latach szukało nowych nazwisk, aby kontynuować tradycję legendarnych gigantów, Omos początkowo był wielką nadzieją. Ze wzrostem znacznie ponad 7 stóp i posturą, która sprawiała, że nawet doświadczeni zawodnicy wagi ciężkiej wyglądali na małych, wkraczał na scenę jak żywy kolos. Już podczas swoich pierwszych występów pozostawiał trwałe wrażenie wyłącznie dzięki swojemu wyglądowi i groźnej aurze, cechom, które WWE zawsze ceniło u dużych mężczyzn. Omos zadebiutował u boku AJ Stylesa, jednego z najbardziej technicznie uzdolnionych zapaśników swojego pokolenia. Ta kombinacja surowej siły i technicznej finezji działała zaskakująco dobrze i doprowadziła nawet do zdobycia tytułów tag team. W tej roli Omos wydawał się chroniony, dominujący i niebezpieczny. Jednak gdy tylko został oddzielony od Stylesa, jego słabości stawały się coraz bardziej widoczne. Jego walki wydawały się powolne, przewidywalne i brakowało mu zwinności, aby na stałe zafascynować publiczność. Mimo występów przeciwko wielkim nazwiskom, takim jak Brock Lesnar czy Bobby Lashley, nigdy nie udało mu się wzbudzić prawdziwego entuzjazmu. Omos pojawiał się, znikał ze scenariuszy i nie pozostawiał po sobie żadnego trwałego wrażenia. Ostatecznie pozostała świadomość, że nawet niezwykły rozmiar bez techniki i głębi nie wystarcza. Czy jego porażka była nieunikniona, czy inna droga mogła uratować jego karierę? 4. Luther Reigns. Wśród wielu gigantów, którzy pojawili się w WWE i równie szybko zniknęli, Luther Reigns to nazwisko, o którym dziś mało kto wspomina. Kiedy dołączył do firmy w 2003 roku, miał wszystko, czego można było oczekiwać od dużego człowieka. Masywną sylwetkę, onieśmielający wygląd i prezencję, która na pierwszy rzut oka wyglądała na potencjał main eventu.
WWE natychmiast umieściło go u boku Kurta Angle'a, jednej z największych gwiazd tamtych czasów, co było wyraźnym dowodem zaufania i ogromną szansą dla nowicjusza. Jednak już po kilku występach stało się jasne, że Reigns miał trudności z uzasadnieniem tego zaufania. Jego ruchy w ringu wydawały się ociężałe, a brakowało mu technicznej pewności, aby dłuższe walki były ekscytujące. Mimo swoich przewag fizycznych nie udało mu się nawiązać prawdziwej więzi z publicznością. Bez wyraźnej osobowości i bez emocjonalnej reakcji fanów jego promowanie szybko zaczęło się sypać. Ostatni promyk nadziei pojawił się, gdy został wciągnięty w feud z Undertakerem. Jednak i tej szansy nie potrafił wykorzystać. Porażka praktycznie przesądziła o jego losie, a reakcje widzów pozostały niemal zerowe. Krótko potem zniknął w rolach drugoplanowych, zanim opuścił WWE i zakończył karierę. Czy to był brak talentu, czy po prostu zły czas dla kolejnego giganta? Tyson Tomko. Kiedy era Attitude Era dobiegała końca, a WWE szukało nowych twarzy dla nowego pokolenia, spojrzenie szybko padło na Tysona Tomko. Ze swoją imponującą posturą, zimnym spojrzeniem i aurą, która emanowała czystym niebezpieczeństwem, wydawał się być dokładnie tym gigantem, którego szukał Vince McMahon. Po podpisaniu kontraktu został początkowo wysłany do Ohio Valley Wrestling, aby tam pracować nad swoimi umiejętnościami, zanim krótko potem awansował do głównego składu. Swoje pierwsze duże wrażenie Tomko wywarł jako cichy egzekutor u boku Christiana. W tej roli funkcjonował perfekcyjnie. Niemal nie mówił, interweniował, gdy było to konieczne i sprawiał wrażenie niepowstrzymanej przeszkody dla każdego przeciwnika. Fani zapamiętali go jako człowieka, który rozwiązywał problemy, zanim te w ogóle powstały. Ta pozycja dała mu jasną tożsamość i pozwalała przeczuwać jego potencjał. Jednak gdy WWE próbowało go ustanowić jako zapaśnika solowego, to wrażenie szybko się zatarło. Bez ochronnej roli egzekutora brakowało mu charyzmy, aby na stałe przekonywać. Zsunął się na środek stawki, różne próby rozpłynęły się w nicość, a w końcu firma się z nim rozstała. Mimo późniejszych występów w innych federacjach, jego czas w WWE pozostał historią zmarnowanych szans. Czy powinien był pozostać cichym egzekutorem, czy skok na status gwiazdy solowej był od początku zbyt duży? 6. Matt Morgan. Matt Morgan był niegdyś przedstawiany przez WWE jako gigant o wyjątkowym potencjale. Jego imponujący wzrost, wysportowane ciało i zwinność, rzadko spotykana u mężczyzn jego formatu, sprawiały, że wyglądał jak postać z filmu akcji. Już na początku WWE stwarzało wrażenie, że Morgan posiadał wszystko, aby stać się jednym z dominujących dużych facetów swojego pokolenia.
Siła, charyzma i prezencja były niezaprzeczalnie obecne. Na początku pokazywał solidne występy w ringu i udowadniał, że potrafi więcej niż tylko onieśmielać. Jednak zamiast konsekwentnie budować na tym fundamencie, WWE wciąż zmieniało jego rolę. Raz przedstawiano go jako niszczycielską siłę, by chwilę później wsadzić go w mniej znaczące walki. Dno nastąpiło wraz z dziwacznym gimmickiem jąkały, który zniszczył wszelką powagę i odebrał mu aurę, którą z trudem zbudował. Właśnie to sprawia, że jego przypadek jest tak frustrujący. Morgan posiadał atletykę i wytrzymałość, cechy, których wielu innych gigantów brakowało. Mimo to brakowało jasnej wizji za kulisami. Bez mocnych historii i bez stałego miejsca w programie jego nazwisko stopniowo bledło. Na koniec pozostało wrażenie mężczyzny, który miał wszystko, ale nigdy nie pozwolono mu tego naprawdę wykorzystać. Czy Matt Morgan był ofiarą złych decyzji, czy kolejnym przykładem zmarnowanego potencjału? M. Vance Archer. Nie każdy gigant, który zawiódł w WWE, całkowicie zniknął ze świata wrestlingu. Vance Archer jest tego najlepszym przykładem. Kiedy dołączył do WWE w 2009 roku, był uważany za głodnego talentu z potężnym uderzeniem i imponującym wyglądem. Jego zatrudnienie wydawało się obiecujące i szybko został wykorzystany w odrodzonym ECW marce, która już wielu karierom nadała rozmach. Tam Archer rozpoczął imponującą serię zwycięstw, w której pokonał doświadczonych zawodników i sprawiał wrażenie wschodzącego potwora. Przez krótką chwilę wydawało się, że czeka go wielka przyszłość. Jednak ten impet nagle się zakończył, gdy jego seria została przerwana, a aura niezwyciężoności zniknęła. Bez tej ochrony jego postać straciła na sile, a uwaga widzów osłabła. Później przeszedł do SmackDown i stworzył tag team, ale wewnętrzne problemy uniemożliwiły trwałą budowę. W 2010 roku WWE w końcu się z nim rozstało. Jednak w przeciwieństwie do wielu innych, Archer znalazł nową drogę. Poza WWE zrekonstruował się i udowodnił, że nieudany epizod w WWE nie musi oznaczać końca. Czy jego odejście było porażką, czy początkiem większego rozdziału? Osie Bam Neely. Wśród wielu gigantów, którzy nie zdołali zadomowić się w WWE, Bam Neely należy do najbardziej zapomnianych nazwisk. Kiedy pojawił się w ECW w 2008 roku, został przedstawiony jako muskularny ochroniarz Chavo Guerrero, który w tym czasie posiadał tytuł Mistrza Świata. Jego zadanie było jasno określone: onieśmielać, chronić i służyć jako fizyczna bariera u boku uznanej gwiazdy.
Dzięki swojej posturze na pierwszy rzut oka bez problemu spełniał tę rolę. Dzięki współpracy z Chavo, Neely regularnie występował na ringu i miał okazję uczyć się od technicznie uzdolnionego i doświadczonego zapaśnika. Jednak mimo tej bliskości do walk o tytuły, nie udało mu się rozwinąć własnej obecności. Nawet w wspólnych walkach wydawał się wymienny, niemal niewidzialny, jakby był tylko częścią scenerii, a nie czymś więcej. Fani ledwo go zauważali, a własny charakter nie powstał. Kiedy związek z Chavo się zakończył, mógł to być moment na nowy początek. Zamiast tego jego kariera całkowicie stagnowała. Bez charyzmy i bez przekonujących występów na ringu zarząd szybko stracił zaufanie. Już na początku 2009 roku został zwolniony, a jego nazwisko niemal natychmiast zniknęło z pamięci widzów. Czy sam rozmiar naprawdę wystarczył, aby zostać, czy jego los był przesądzony od samego początku? 9. Mike Knox. Wśród zapomnianych gigantów WWE Mike Knox u wielu fanów pozostawił przede wszystkim uczucie rozczarowania. Ze wzrostem ponad 2 metry i wagą znacznie przekraczającą 130 kg wydawał się odpowiadać ideałowi, który Vince McMahon preferował przez lata. Po czasie spędzonym w niezależnych federacjach w 2005 roku podpisał kontrakt z WWE i niedługo potem zadebiutował w odnowionym ECW, gdzie początkowo przypisano mu poważną rolę. Jednak od samego początku Knox walczył z negatywnym nastawieniem publiczności. Fani ECW byli krytyczni, głośni i trudni do przekonania, a Knoxowi nie udało się nawiązać z nimi więzi. Nawet feud z CM Punkiem, który miał służyć jako trampolina, wydawał się raczej krokiem wstecz. W storyline wokół Kelly Kelly Knox przegrywał walkę za walką, podczas gdy jego przeciwnik zyskiwał na popularności. Punkt kulminacyjny nastąpił podczas Survivor Series 2006, kiedy Shawn Michaels wyeliminował go w ciągu kilku sekund i publicznie go wyśmiał. Ten moment zniszczył wszelką pozostałą wiarygodność. Mimo kolejnych przejść między Raw, ECW i SmackDown, WWE nie znalazło dla niego jasnego miejsca. W 2010 roku został w końcu zwolniony. Czy to był nacisk publiczności, brak rozwoju, czy po prostu brak kierunku, które zahamowały jego karierę? 10. Kurgan. Już od swoich pierwszych kroków w WWF Kurgan był przedstawiany jako gigant, który miał wnieść coś wyjątkowego. Już na początku lat 90. pojawiał się w dark matchach, ale dopiero w 1997 roku otrzymał swoje stałe miejsce w programie telewizyjnym. Został wprowadzony jako członek Truth Commission pod przywództwem Jackala.
Dzięki swojej masywnej posturze i surowej sile był kreowany na niszczycielską broń ugrupowania, potwora, który z łatwością eliminował przeciwników. Jego finisher Iron Claw był mocno promowany i miał go ugruntować jako przerażającą postać. Jednak w ringu szybko ujawniły się wyraźne problemy. Kurgan wydawał się sztywny, powolny i mocno ograniczony w ruchach. Publiczność reagowała powściągliwie, ponieważ trudno było nawiązać więź z zapaśnikiem, którego występy oferowały niewiele urozmaicenia i niemal wyłącznie opierały się na rozmiarze. WWE ostatecznie zdecydowało się na całkowite przekształcenie. Kurgan stał się częścią Oddities, ugrupowania, które stawiało bardziej na rozrywkę i dziwaczne występy niż na sportową dominację. Tym samym ostatecznie zniknęła wszelka szansa na przedstawienie go jako poważnego zagrożenia. Krótko potem zniknął z programu WWE. Jego droga wyraźnie pokazała, jak szybko gigant może zmienić się z potwora w postać drugoplanową. Czy ta transformacja była jego ratunkiem, czy już ostatecznym końcem? Ci giganci niegdyś wkroczyli na największą scenę w wrestlingu z ogromnymi oczekiwaniami. Mieli rozmiar, siłę i często pierwszy duży push. Jednak ich historie pokazują, że to wszystko samo w sobie nie wystarcza. Bez jasnego kierunku, bez więzi z publicznością i bez właściwych decyzji za kulisami, nawet największe ciało może popaść w zapomnienie. Na koniec pozostały nazwiska, o których niewielu pamięta, i kariery, które nigdy nie osiągnęły tego, co wydawało się kiedyś możliwe. Jeśli podobał Ci się ten powrót do przeszłości i chcesz zobaczyć więcej takich historii z historii WWE, to nie zapomnij polubić filmu i zasubskrybować kanału. Napisz nam również w komentarzach, który gigant zaskoczył Cię najbardziej.